Wesołe przygody bliźniaków Klary i Kuby. Klara, Kuba, mama Patrycja, tata Piotr. Klara i Kuba śpią pod namiotami. Tatusiu, czy mógłbyś pójść dzisiaj ze mną i Kubą na rower?
Przykro mi, kochanie, ale dzisiaj mam dyżur i właśnie za chwilę muszę wychodzić.
O nie, znowu będziemy nudzić się cały dzień.
Tak, słucham?
Dzień dobry, tu Anita. Czy mogę rozmawiać z Klarą?
Dzień dobry, oczywiście już ją daję.
Halo? Cześć Klara, chciałam cię zapytać, czy chcesz przyjść dzisiaj do mnie? W ogrodzie mam rozstawiony namiot, moglibyśmy w nim spać. Pewnie, że chcę, ale zaczekaj, najpierw muszę zapytać rodziców o pozwolenie. Czy mogę pójść do Anity nocować pod namiot?
Pod namiot? No nie wiem.
Proszę, zgódźcie się, o niczym innym nie marzę.
Kochanie, niech pójdzie. Są wakacje, a poza tym to tylko dwa domy od nas.
No dobrze, możesz iść.
Dziękuję, dziękuję, kocham was. Cześć Anita. Cześć Klara, ale super, że jesteś. Pierwszy raz będę nocować w namiocie.
Kuba, a może ty też chcesz zostać na noc? Mamy przecież drugi namiot. Mógłbyś spać w nim razem z Antkiem.
A właściwie to czemu nie? Kuba, co ty na to?
No pewnie, w sumie to chętnie.
Ale przecież to miał być babski wieczór.
Anitko, przynajmniej będzie wam raźniej.
No dobra, już nic nie mówię.
Kuba, chodź, pomożesz rozłożyć mi namiot.
Idę.
W takim razie bawcie się dobrze. Proszę się nie martwić, będziemy w kontakcie. Dobrze, do zobaczenia. Do zobaczenia.
Masz super namiot. Już nie mogę się doczekać, kiedy będziemy w nim spać. Ja też. Tylko rozstawiajcie sobie ten namiot z dala od naszego. Planujemy z Klarą babskie pogaduchy, więc nie musicie nas podsłuchiwać.
Też mi coś, nie mielibyśmy co robić, tylko was podsłuchiwać. Wiesz co? Właśnie wpadłem na pewien pomysł.
Jaki pomysł?
Zrobimy dziewczynom małego psikusa. Później ci powiem.
I jak wam idzie, chłopaki? Potrzebujecie pomocy?
Dziękujemy panu, już prawie kończymy.
To świetnie. W takim razie chodźcie na kiełbaski. Właśnie się usmażyły.
Super, już idziemy.
Anitko, Klaro, kolacja gotowa.
Idziemy, tatusiu.
Mniam, ale smaczna ta kiełbaska.
Bardzo dobre, ale podobno na noc nie można się objadać, bo można mieć koszmary.
A to prawda, Klaro, coś w tym jest.
Hihi, dzisiaj dziewczyny będą miały okazję się o tym przekonać.
O czym ty mówisz?
Za niedługo ci wszystko wyjaśnię, tylko musi się trochę ściemnić.
I jak? Wszyscy dalej chętni na spanie pod namiotem?
Tak!
Super! W takim razie dobranoc, miłych snów. Gdybyście czegoś potrzebowali, to wołajcie.
Dziękujemy.
Co tam chowasz w tej torebce?
A nie będziesz się śmiać?
No co ty, nie będę.
To mój ulubiony pluszak, nigdzie się bez niego nie ruszam, zawsze przy nim zasypiam.
Też mam ze sobą ulubioną zabawkę. Moja lalka Laura chętnie posłucha naszych opowieści.
Super! To o czym najpierw pogadamy?
Co tam trzymasz z tyłu w rękach?
To jest białe prześcieradło.
Po co ci ono? Przecież do przykrycia mamy koc.
Mówiłem ci przedtem, że mam pomysł. Dziewczyny chciały przeżyć przygodę na wakacjach, więc im ją zapewnimy.
I wiesz, wtedy pani weszła do klasy i wszyscy wybuchli śmiechem.
Czekaj, co to było? Co to za dźwięki? Jakieś zwierzęta?
Oj, nie wiem, ale przecież jesteśmy w ogrodzie, więc to na pewno nie są dzikie zwierzęta.
No tak, masz rację.
Przebiorę się za ducha i troszkę ich postraszymy.
Chyba żartujesz. Nie wiem, czy to taki fajny pomysł.
Będzie wesoło. Zresztą ty zostań w namiocie, a ja pójdę do nich i za chwilę wracam.
Antek, zaczekaj. On chyba zwariował. Przecież ja sam bym się przestraszył.
Uuu, uuu.
A słyszałaś teraz to? To jeszcze inny dźwięk niż wcześniejszy.
Uuu, uuu.
Oj, zaczynam się bać. Może jednak wracajmy do domu?
Albo chodźmy obudzić chłopaków.
Uuu, zbliżam się. Lepiej uciekajcie, gdzie pieprz rośnie.
Ojeju, to coś do nas mówi. Uciekajmy stąd.
Cii, poczekaj chwilkę. Coś mi tutaj nie pasuje.
Uuu, pobudka, nadchodzę.
Klaro, jestem prawie pewna, że tym duchem jest Antek. Poznałam go po głosie.
Naprawdę?
Tak, zresztą to do niego podobne, tylko mój braciszek ma takie pomysły.
Uuu, zbliżam się do was. Czemu one nie uciekają? Zasnęły czy co? Muszę chyba krzyczeć głośniej. Uuu, uuu.
Mam pomysł, wyjdźmy po cichutku, tylko żeby nas nie zauważył.
Co chcesz zrobić?
Zaraz ci powiem.
Uuu, au. Y, namiot pusty? No nie, straszyłem pusty namiot, ale lipa. Wracam do Kuby.
Co, przestraszyłeś się?
Ach, nic z tego nie wyszło. Dziewczyn nie było, namiot był pusty.
Jak to pusty?
No pusty, pewnie poszły spać do pokoju Anity. Zmęczony jestem, idę spać. Dobranoc.
Dobranoc.
Uuu, uuu, uuu.
Antek, co ty wyprawiasz? Przestań już wyć jak duch.
Przecież to nie ja.
Uuu, uuu.
Faktycznie to nie ty, więc kto to?
Duch? O nie, uciekajmy!
Uuu, uuu.
A, zostaw nas, zostaw, nic ci nie zrobiliśmy.
Uuu. Na pewno nic? A znacie takie powiedzenie, nie rób drugiemu, co tobie niemiłe? Znacie? No pytam się. No właśnie, chłopaki, jak to jest z wami? Już nie jest wam tak wesoło? Przyznajcie się, którego to był pomysł nas straszyć.
No dobra, przepraszam, to był mój pomysł. Myślałem, że będzie śmiesznie.
I co, jest śmiesznie?
No nie bardzo, nieźle się z Kubą wystraszyliśmy.
Dobra, chłopaki, mamy nadzieję, że już takie pomysły nie przyjdą wam do głowy. Wracajmy do namiotu, bo jestem już naprawdę śpiąca. I ja też.
Teraz to nie my was straszymy.
Wiemy, to tylko śpiew ptaków. Śpijcie już.
Dzieci zmęczone wieczornymi przygodami szybko zasnęły w swoich namiotach.
Drogie dzieciaczki, jeśli podobało wam się, zostawcie dla nas łapkę w górę. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału Ciekawe Zabawki.
Piszcie komentarze, a my widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia!
Do zobaczenia.